Czasami rodzice mówią do swoich dzieci: córuś, ty sobie takiego chłopa wybierz, żebyś z nim miała dobrze. No właśnie, ale czy to jest wychowanie do miłości, czy do egoizmu? Czy tu chodzi o to, żeby ona miała dobrze, czy o to, żeby on z nią miał dobrze? Żeby razem ze sobą przeżyli życie dobrze. I co to znaczy dobrze? Mentalność świata, w którym żyjemy, prowadzi nas do takiego myślenia w kategoriach komfortu, w kategoriach wygody, w kategoriach wypełnienia swoich potrzeb. A Bóg pokazuje nam jasny kierunek, że celem naszego życia jest świętość. Świętość, która jest maryjna, która jest zwykła, a jednocześnie cała przeniknięta Bogiem. W Maryi właśnie widzimy całe piękno wcielenia. W niej jest piękne człowieczeństwo, które dało w niesamowity sposób przestrzeń do tego, żeby Bóg mógł się uobecnić. Święty Paweł szósty mówił, że każda świętość jest w jakimś odcieniu tej świętości maryjna. To znaczy, że nasza relacja z Maryją to nie jest tylko kwestia pobożności, ale to jest kwestia samej istoty i samego rdzenia tego, czym jest nasza wiara. Więc można wobec tego się zapytać, jak można być świętym bez relacji z Maryją? I kiedy chcemy poważnie mówić o świętości, to potrzebujemy spojrzeć na to, w jaki sposób Bóg przychodzi do Maryi. I kiedy widzimy scenę zwiastowania, kiedy widzimy, w jaki sposób ona oczekuje na Boga, w jaki sposób ona jest na Niego otwarta, możemy zobaczyć pewną taką dynamikę działania Boga w jej życiu. I przeglądając swoje życie na kartach Ewangelii, możemy widzieć w życiu Maryi nasze życie. Przyglądając się temu, w jaki sposób Bóg do niej przychodzi, możemy uwrażliwiać nasze serca na przyjście Boga do nas. I widzimy w Ewangelii świętego Łukasza, jest napisane, że Bóg posłał anioła do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. I to nie znaczy tylko, że Bóg zna konkretne miejsce na mapie, gdzie ona mieszka.
Ale to znaczy, że Bóg wie o niej wszystko i Bóg zna ją w sposób bardzo osobisty. Ale patrząc w tą Ewangelię jak w lustro, możemy zobaczyć tutaj siebie. Możemy odkryć prawdę o nas. Możesz odkryć prawdę o Tobie. Bóg chce Ci powiedzieć, że Ciebie zna i że Ciebie kocha. I że nie tylko wie w sposób taki intelektualny, czy pamięta różne wydarzenia z Twojego życia. I nie tylko chce powiedzieć Tobie, tak jak Natanaelowi, że widział jakieś wydarzenie w Twoim życiu, którego nikt inny nie widział. Ale przenika Ciebie i zna Ciebie tak jak nikt inny, tak jak nawet Ty sam siebie nie znasz, tak jak ja nawet sam siebie nie znam. I Bóg wie, do czego jesteśmy zdolni. Kiedy powoływał Piotra, wiedział, do czego Piotr jest zdolny, wiedział, że jest zdolny się go zaprzeć, ale nie cofnął łaski powołania, bo łaska jest większa niż słabości, łaska jest większa niż grzech. I właśnie taki Bóg przychodzi do Maryi. I taki Bóg przychodzi do mnie i do ciebie. I tak jak Maryja przyjęła Archanioła, który przyniósł jej Boże Słowo, tak ona dziś przychodzi do nas. Anioł w Biblii to jest ktoś, kto jest posłany. Niekoniecznie musi to być jakiś byt duchowy. Teologia o tym mówi, że słowo anioł odnosi się do misji, do posłania. Do wszystkich sytuacji, osób, których Bóg używa do tego, żeby przynieść dobrą nowinę. Możemy powiedzieć dzisiaj, że dla nas aniołem jest to wydarzenie peregrynacji. Kiedy już Bóg nie posyła do nas anioła, ale posyła do nas królową aniołów. I tak jak anioł przyniósł Maryi Boże Słowo, nie miał od siebie nic do dodania. Chciał być czysty i przezroczysty dla Boga. Tak samo ona przychodzi do nas, ale ona cała sobą wskazuje na Jezusa, którego przynosi. Ona chce nam Jego przynieść. I ona, która przychodzi do nas jako królowa aniołów, chce, żebyśmy odkryli to wydarzenie peregrynacji jako wydarzenie bardzo szczególne. Bo od momentu zwiastowania rozpoczął się w życiu Maryi nowy okres, nowy czas. Zupełnie nowy czas w jej życiu, nowy w ogóle czas w historii świata. Przecież nigdy przedtem Bóg nie zrobił czegoś tak nieprawdopodobnego. A oto od tego momentu w historii zbawienia Syn Boży się wcielił.
I zwiastowanie, i takie przyjęcie Boga jak Maryja w zwiastowaniu jest zawsze początkiem nowych rzeczy. I potrzebujemy uczyć się myśleć w takich kategoriach o Bogu i o Jego działaniu w naszym życiu. Kiedy Jan Chrzciciel wyszedł na pustynię i wzywał do nawrócenia i chrzcił ludzi, to oznaczało, że w życiu ludzi rozpoczyna się zupełnie nowy czas. Kiedy my myślimy o chrzcie, myślimy o chrzcie w taki sposób, że no, to jest polanie wodą główki dziecka, jakiś obrzęd. Ale tak naprawdę w rzeczywistości duchowej to jest zanurzenie w Boga. W momencie chrztu otrzymujemy nową naturę, rozpoczyna się zupełnie nowy czas w naszym życiu. Otrzymujemy życie nadprzyrodzone. Żyjemy jakby cały czas dwadzieścia cztery godziny na dobę zanurzeni w Bogu, bo Bóg rozpoczął coś nowego. I to nie jest coś, co się zaczyna i co się kończy. Ale kiedy Bóg coś rozpoczyna, to to zawsze trwa i rozciąga się na całą wieczność. Tak jak nasze życie. Każdy z nas począł się w jakimś momencie historii, w jakimś miejscu, w jakimś czasie. Ale my nigdy nie przestaniemy istnieć. I wszystko, co Bóg rozpoczyna, nie będzie miało końca. Dobrze, żebyśmy tak przeżyli peregrynację. Nie jako spotkanie, które będzie trwało w naszej parafii dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale jako wydarzenie, które rozpocznie zupełnie nowy etap w naszym życiu. Jako wydarzenie, przez które stworzymy Bogu przestrzeń, żeby On mógł zrobić coś nowego w nas. Czasami być może po wielu latach życia duchowego, różnych zmagań, różnych prób osiągnięcia pewnych celów, które sobie wyznaczyliśmy, jesteśmy często najzwyczajniej zmęczeni, zmęczeni życiem, zmęczeni wieloma próbami, które podejmowaliśmy, naszymi staraniami, sfrustrowani. A co jeśli to jest czas do tego, żeby dać Bogu przestrzeń na to, żeby On sam mógł zacząć działać, tak jak Maryja? Przypomina mi się tutaj historia pewnego człowieka, który walczył z ruchami promującymi zabijanie dzieci, który robił wielkie pikiety, który robił manifestacje uliczne przez wiele lat swojego życia. I po wielu latach usiadł zmęczony w kaplicy przed Panem Jezusem, obecnym w Najświętszym Sakramencie. I powiedział Jezusowi: Jezu, jestem zmęczony, nie mam siły, tyle lat, tyle pracy, tyle wysiłku, a marny owoc.
I wtedy podczas tej adoracji po wielu latach zrozumiał, że to nie chodzi o to, co on ma robić, ale o to, co chce zrobić Bóg. I wtedy zaczął otwierać przy każdej klinice aborcyjnej adorację, gdzie Jezus był adorowany. I światło z modlitwy adoracji tak promieniowało na przestrzeń duchową, że kliniki aborcyjne stopniowo były zamykane. Wejść w tajemnicę zwiastowania to nie znaczy pytać się, co ja mam zrobić. Wejść w przestrzeń zwiastowania to stanąć przed Bogiem w takiej dyspozycji: chcę zgodzić się na to wszystko, co Ty chcesz zrobić w moim życiu. Chcę dać Ci przestrzeń w moim życiu, żebyś mógł być obecny. I tak jak przez Maryję stał się człowiekiem i przyszedł do nas jako człowiek, stał się obecny. Tak też nie tylko chce przyjść do nas, ale przeze mnie i przez Ciebie chce być obecny w tym świecie. Więc to dzieło peregrynacji, zaproszenie dla nas. Zaproszenie być może dla Ciebie. Pomyśl, o czym w swoim życiu myślałeś, że już się skończyło, już nigdy więcej nie wróci. Być może są sprawy, na których położyłeś kreskę. A być może Bóg chce rozpocząć w Twoim życiu coś zupełnie nowego. Być może może chce Ci dać zupełnie nowe doświadczenie swojej obecności i swojego działania. Takie spotkanie z Bogiem przez serce Maryi, przez jej ręce. To jest zawsze nowy czas, przez który Bóg może przemienić nasze życie, by dać nam swoją świętość.